Trafiłem do korpo. <laughs> To w ogóle śmieszna sytuacja, bo trafiłem do korpo, bo jak robiłem jeszcze MLM, wyobraziłem sobie, że zrekrutuję dyrektorkę korporacji, w której tam jest w Częstochowie, bo ja z Częstochowy pochodzę, w Częstochowie była taka korporacja. No i po pół roku pracy na Słuchawie zostałem menadżerem zespołu sprzedażowego, liczącego no tam ponad 50 osób już, więc pół roku mi to zajęło, bycie na Słuchawie tylko.
Jak to zrobiłeś?
Ja jestem taką osobą, która chce się piąć do góry, chce się rozwijać i jakby zakochałem się w sprzedaży. Wiedziałem, jak rozmawiać z klientami, żeby sprzedawać więcej. Gdzieś tam cieszyło mnie, kiedy mogłem pomagać kolegom z boksów obok i pomagać im rozwijać swoje też kompetencje sprzedażowe. I pojawił się assessment, czyli możliwość gdzieś awansowania. No i mówię, czemu nie, spróbuję. Jakby faktycznie gdzieś tam czułem, że mam dryg do tego jak w pewnym sensie. Parę osób mnie też do tego zachęciło i się zgłosiłem. Przeszedłem assessment z kilkoma innymi menadżerami, gdzieś tam osobami rywalizowaliśmy o miejsce jako menadżerowie. No i spośród chyba tam 12 osób wybrali 3 osoby wtedy, w tym mnie.
Co tutaj zaważyło?
Determinacja, nieszablonowe podejście.